Witajcie na moim trzecim prywatnym kanale. Zaczęła się moda na różne generatory, które wytwarzają prąd. Wszędzie są po prostu używane magnesy, czy ferrytowe, czy jakieś inne, czy neodymowe. No i zachodzi nieraz potrzeba sprawdzić biegunowość, żeby to ustawić, sprawdzić czułość, sprawdzić, w którą stronę jest to po prostu magnesowane, bo to jest też ważne. Oczywiście jest dużo, dużo takich przyrządów w handlu, na przykład MPI bodajże 5, zaczyna się już cena od 100 zł, można ściągnąć aplikację na telefon i tak dalej, i tak dalej. Ale ja dzisiaj pokażę taką prostą zabaweczkę, z której też swego czasu po prostu korzystałem. Wpierw musimy wykonać wzorzec, czyli musimy oznakować jakiś magnes, żebyśmy po prostu mogli ustawić nasz przyrząd. Więc zaczynamy. Czyli ja wiem, że tu jest N, a tu będzie S, czyli z kropką jest N. To samo możemy zrobić, wieszając magnes na nitce. I możemy zaznaczyć, że tu jest właśnie północ. Tym sposobem oznaczyłem sobie już mój magnes S, N, czyli S dioda czerwona, N dioda niebieska. I możemy przystąpić do zabawy z czujnikiem. Magnes już mamy oznakowany, więc możemy przystąpić do składania urządzenia. Czyli mam tu cztery diody, dwie białe, czerwona, zielona. Mogłaby być niebieska, ja w jednym takim prototypie mam niebieską. Zaraz pokażę Wam, jak to będzie działało, ale po kolei. Czyli mamy diody. Jeżeli użyjecie na przykład tych, trzeba je oznakować, później napisać przy nich N, S, czyli biegunowość. Czerwona odpowiada za biegun południowy, zielona czy niebieska odpowiada za biegun północny. Co do tego? Do tego jakiś zwykła cewka z przekaźnika. Czym na większe napięcie, tym lepiej. Ja tu Tu ci, co składali, stosowali głównie cewki na 110 i na 220, czyli mamy wszystko. Jak to wygląda? No to wygląda bardzo prosto. Zobaczcie, czyli tak, jedna dioda LEDowa i tu dajemy drugą diodę, tylko że po prostu odwrotnie. O, a tu dopniemy naszą cewkę. To jest cały po prostu przyrząd. Cewka ma dwie płaszczyzny, jedną z tej strony, o, tu mam, czyli z tej albo z tej, i musimy ustalić, czy chcemy, że będzie odczyt jak magnes zbliżamy, czy będzie odczyt jak magnes oddalamy. I oczywiście ma też znaczenie jedna powierzchnia i druga powierzchnia, musimy zaznaczyć względem której powierzchni będziemy to po prostu mierzyli. Ale już mamy wszystko, możemy to złożyć. Jeszcze na chwilkę wracamy do diod, czyli zobaczcie, każda dioda ma jedną nóżkę dłuższą, drugą krótszą i tu ma z boku takie po prostu ścięte. Nie będę wchodził już w omawianie tych diod, bo to już było omawiane często i dla ułatwienia pokażę, że tak, do diody z nóżką krótszą dopinamy tu tą drugą nóżkę dłuższą i ta nóżka krótsza oczywiście pójdzie do tej diody. O, czyli nóżka krótka, długa, a tu jest długa, krótka. O, czyli to ma być mniej więcej w ten sposób. I tu dopinamy końce cewki. Ja tu mam kilka pomysłów moich podopiecznych. Tu jest wstawiona dioda zielona, czerwona. Obudowa jest od jakiejś tam latareczki. No i jest po prostu cewka, to jest wszystko tu wstawione. No, rozwaliłem młodemu urządzenie. No ale nic, tu są właśnie te diody i tu jest to połączone właśnie w ten sposób. Przykryte jest tym, no i zadeklowane tym. To jest jeden patent. Marcin zbudował coś takiego, widzicie. Cewka, smoczek, no i takie coś miał gdzieś skądś tam. O. No i tu też są wstawione akurat diody. No mieliśmy jedną małą, drugą dużą i tu jest akurat chyba niebieska, czerwona, one są bezbarwne, ale to mniej więcej wygląda w ten sposób. I teraz jak mamy magnes, po prostu zbliżamy, świeci nam się dioda o danej biegunowości. No i Adam złożył fajnie i nakleił jeszcze moją tu naklejkę. I zobaczcie, jest cewka, do środka są wstawione dwie diody, a to jest rozpraszacz zrobiony z myszki. O, może ja wyjmę.
No, wyjąłem, też mu rozebrałem i zobaczcie, tu są, o, dwie diody. I to wszystko właśnie działa. I to działa też na zbliżanie po prostu do magnesu. Czerwona, niebieska wskazuje nam akurat i kierunek namagnesowania, bo może być pionowy, poziomy i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.
Jezu, chyba to mamy
Cholera jasna, w ogóle.
Idzie do toalety.
Oni chwilę nie przylas wrócić z toalety. W takim czasie przegrać krótki, wygrać taką robotę na nosie.
Radość czy możliwość zakażenia wybuchowych chorób? Ciekawość czy kontakt z groźnym zarazkami? Przyjaźń czy zagrożenie poważną chorobą? Zależy mi na bezpiecznym domu lasek. Dlatego zaszczepiłam go przeciwko meningokokom typu B. To wyjątkowo groźne bakterie, bo
Światłości.